Nie przewijaj. Jak modlić się skutecznie za swoje dziecko? Możesz modlić się w ten sposób: Mój Boże, proszę Cię, abyś troszczył się o moje dziecko. Gdziekolwiek pójdzie, bądź zawsze przy nim. Chroń jego przyszłość, przygotuj jego drogi i prowadź jego kroki. Wiem, że nie mogę być z nim zawsze, ale proszę, bądź z nim tam, gdzie ja nie mogę być. Strzeż jego życia, chroń przed wszelkim złem, dbaj o jego życie i prowadź go najpiękniejszą drogą. Niech błogosławieństwo spocznie na nim dziś i na zawsze. To nie przypadek, że Bóg przyprowadził cię do tego shorta. Jeśli Bóg jest ważną częścią twojego życia, kliknij link WhatsApp w moim profilu, aby dołączyć do naszej grupy. Modlitwa i studiowanie Słowa Bożego mogą pomóc nam odzyskać wewnętrzny spokój oraz na nowo doświadczyć działania i błogosławieństwa Ducha Świętego. Możesz najpierw spróbować. Jeśli ci się nie spodoba, możesz w każdej chwili zrezygnować, nic nie tracisz. Jeśli ty również prosisz Boga o ochronę dla swojego dziecka, napisz amen i podziel się tą modlitwą z wszystkimi troskliwymi rodzicami, aby więcej dzieci było chronionych przez Boga przez całe życie.